Witam w moim programie oraz w pierwszym naszym odcinku wspólnym. Dzisiaj zajmiemy się naprawą kamer C C T V. Niby rzeczy, których się nie naprawia, tak? Ze względu na ich dość niski koszt e, zakupu, ale generalnie czasami zdarza się, że przysyłają ludzie nam do naprawy. A więc myślę, że naprawa może być dość ciekawa, a Wam ta wiedza może się... Tak więc przystępujemy do naszej roboty. Pierwszy etap to rozebranie na części pierwsze obudowy oraz wyjęcie kamery. Teraz, gdy to wszystko mamy z boku, zabieramy się za to. Postanowiłem oszczędzić Wam troszeczkę tego rozbierania. Generalnie jak zdejmiemy całą obudowę, wypniemy sobie panel sterujący oraz zdejmiemy obiektyw, dostaniemy się do naszej płytki. Tak, właśnie to nas interesuje. Dlaczego tu? Ponieważ tutaj znajdują się dwa kondensatory. W zależności od rodzaju kamery są to albo kondensatory e, T H T lub mogą być S M D-ki. Generalnie cały pic polega na tym, że właśnie one się kończą. Za chwilę pokażę Wam, które to są kondensatory oraz jak je wymienić. No i wyszło nasze szydło z worka. Tym razem okazało się to, że nie jest winny kondensator, a tranzystorek, który bardzo pięknie nam tutaj bije. Normalnie dupcia mu skacze jak u osiemnastolatki. Tak, właśnie tak. A więc czas najwyższy przystąpić do naprawy. Postanowiłem Wam jeszcze pokazać, który to jest dokładnie tranzystorek. Tak, gdyby Was ciekawość zjadała, to jest właśnie to. Jest to tranzystorek, który idzie właśnie na module sygnałowym i z tego właśnie względu nam tutaj ginął obraz. Prosta wymiana, do której za chwilę przystąpimy. Postanowiłem Wam jeszcze pokazać tutaj. To jest ten nasz stary tranzy-, tranzystorek, to jest nasz nowy tranzystorek. To jest miejsce, w którego za chwilę wlutujemy. Tak wygląda nasz tranzystorek po wlucie.
Tak oto działa nam kamera po naprawie. Zapraszam na kolejny filmik. Pozdrawiam.